Siemanko, witam Was w nowym materiale. Tak jak widzieliście na czołówce dotarł do mnie Deeper. Jest to Deeper Pro Plus dwa. Cieszę się, bo w końcu będę mógł e, zobaczyć, jak wyglądają moje jeziorka, na których łowię. E, na dnie, jak głębokie są, e, czy jest to płaskie dno, czy jest jakaś strukturka na dnie. E, może uda się zobaczyć jakieś fajne rybki w toni, może uda się trafić stado okonia. To już wszystko zobaczycie na filmie, ja też zobaczę podczas łowienia. Mam nadzieję, że materiał wyjdzie fajnie, także zapraszam do oglądania i do zobaczyska. Heja! Dobra, robimy pierwszy skan deeperem. I rzucamy. Czekamy, aż się połączy. Mamy połączenie i powolutku zwijamy, a Deeper robi robotę. I już widać, że od ziela w stronę jeziora jest spad i to dosyć ostry. Jakieś półtora metra od ziela mamy dwa i pół metra głębokości. Dosyć nierówne dno z zielem. Na razie nie widać żadnych rybek. Wygląda to dosyć ciekawie. Bardzo ostry spad. Już jest, tak jak widzicie, prawie ponad trzy metry i cały czas jest spadek. Dobra, robimy drugi rzut. Tym razem będzie to rzut na wodę. Czekamy, aż się Deeper połączy. Mamy od razu połączenie. I tam, gdzie rzuciłem, jest pięć metrów głębokości. Czyli tak jakby kant się zagłębia. Jest zrobiona taka rynienka, bo widzę, że jak ściągam, i wy też to widzicie, podchodzi do góry. Czyli akurat w tym miejscu jest dosyć nierówne dno. I jeszcze jeden rzut. I już mamy połączenie.
No, widzimy jakieś malutkie rybki w toni. I też dosyć szybko schodzi do dołu. I tak jak widzicie, stoją centralnie przede mną na głębokości jakichś dwóch metrów rybki. Dosyć głęboko. cztery i pięć i jeden metra, także dosyć, dosyć głęboko. I tak jak widzicie tutaj po lewej stronie nasze rzuty. Deeper zapisuje na mapie. I później, jeżeli nie mamy ze sobą Deepera, tak, taką mapę możemy otworzyć i sprawdzić to, co przeskanowaliśmy. I widzimy, jaka jest głębokość. Możemy sobie przybliżyć, kliknąć na dany obszar i wyświetli nam się głębokość, jaką zeskanowaliśmy wcześniej. Także bardzo, bardzo fajne urządzenie. Pierwszy raz korzystam, ale powiem Wam, że coś świetnego. Możemy sobie zrobić mapę barymetryczną i później w trybie offline ją sobie otworzyć, posprawdzać. Także fajnie.
Zobaczcie, jakie mamy tutaj odczyty. Jest górka. I mamy piękne rybki na górce. Przeniosłem się właśnie w taką okolicę, gdzie jest zielko. I mamy piękne odczyty. Na, na samej górce była górka, jak widzieliście. I od razu na górce stały rybki. Wrócimy tutaj kilka razy po tym zielu. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. I jest metr wody. Tam, gdzie jest ziele, mamy metr wody i ostry kant, dużo ziela na dnie, tak jak widać. I, i znowu schodzi wszystko do dołu. I schodzi dosyć szybko. Mamy też jakieś górki. I pię-, piękny spad od razu za zielem. Dosyć nierówne dno. I tu, gdzie stoję, jest około dwa i trzy metra. I rybka centralnie pode mną praktycznie. <laughs> Dobra, robimy jeszcze jeden rzut w drugą stronę na kant ziela. I tam mamy metr osiemdziesiąt głębokości. I tak samo od ziela jest kant w dół, który spada. I ostatni rzut i biorę się już za łowienie.
Dobra, posondowane, echo przetestowane, bardzo fajnie. Widzę, że na pewno będę z niego często korzystał. No i co, biorę się za łowienie. Dzisiaj na pierwszy rzut wleci kaczucha od Savage'a. Mam ją już, oj, kilka ładnych lat w pudełku i chyba nigdy na nią nie łowiłem tak naprawdę. A z racji tego, że dużo łowię na żaby i ta akcja powierzchniowa jest bardzo fajna, to dzisiaj spróbuję porzucać trochę kaczuchą. Może jakiś szczupaczek się na nią trafi. Tam było go słychać. Ale piękny wyskok. Ja! <laughs> Nie był to jakiś duży szczupak, ale widzieliście to? <laughs> Pierwsze wyjście do kaczki. Ależ strzał. Tak myślałem, że tam mogą stać. Strzał w pierwszym rzucie. Nie trafił, co prawda, ale strzał piękny. Teraz spróbujemy jeszcze raz. Ależ. A, był! Ale szaleństwo. Ja cię kręcę, ale on szalał za tą kaczuchą. Nie mógł w nią trafić. Ale jazda. Muszę go złowić. <laughs> To nie jest mały szczupak.
Jest naprawdę na nią, że tak to powiem, napalony. Chyba się ukuł. Nie, idzie, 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 idzie. Znowu nie trafił. O! Ależ strzał! O ja, widzieliście to? Widzieliście, gdzie stał? Tam w tych chaszczach. Ha! Tam w tej dziurce. A, nie trafiłem go. Ale uderzył. O, i zapiąłem się za ziele. Siedzi rybka. Mały szczupak. O, ale popper zaciągnięty. Lecimy dalej. Tam może przy tej trzcince jakiś okoń fajny. Je! Spadł. O! Ale był okoń. To był na bank okoń. Tam stała cała ławica okonia.
Tam stała ławica okoni. Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Zaraz się do nich przesunę troszeczkę bliżej. Robię taki patent, jak nie jest za głęboko, wysuwam się na beli do samej belki i sobie nogami po dnie maszeruję, przesuwam się. Oczywiście jeżeli nie jest za głęboko i jeżeli mam belkę na beli, a belkę mam praktycznie zawsze. O. I praktycznie bezszelestnie sunąłem się kilka metrów do przodu. Jest. Nieduży. Och, jeszcze się w ziele zaplątał. Ale jest okonek. Ale piękny kolor. <laughs> Trochę za grzbiet. Taki piękny maluszek. Uciekaj. Siedzi ryba. Odpiąłem się tylko z ziela. <laughs> O, był szczupak. <laughs> I płynę na ostatnią miejscówkę. Deeper włączony. Płynie sobie za mną. Robi mi skan jeziorka. Także fajnie. Jakieś rybki małe złowione. Dwa małe szczupaki. Fajne uderzenia na żabę, na kaczkę, przepraszam, od Savage Geara w dosyć <laughs> ciekawych miejscach. Jeden okonek mały na popera. No i co, płynę na ostatnie miejsce, zobaczę, co tam się uda złowić, o ile coś się uda złowić. I później już do domu.
Ależ tam po zielu grzmotnął. Skubany. Siedź! A, spadł! Ładny szczupak był. Ale przywalił blisko. Uuu. Przy samej beli. Był fajny. Znowu. Ale nie trafił. O, kuźwa! <laughs> Widzieliście to? <laughs> Kolejny wariat. Mały. W zielu. Siedzi. I to jest konkretniejszy szczupal. Uuu, to jest naprawdę fajny szczupal.
To jest naprawdę fajny szczupal. To jest naprawdę fajny szczupal. Gdzie jest mój podbierak? Biorę go bez. Ależ słabo zapięty. Mam. Ale piękny. <laughs> Ho, w takich chaszczach. Ja. Ale fajna rybka. Ale zdrowa. Gruba. Nie jest jakiś bardzo długi. Ma jakieś no siedemdziesiąt z plusem. Ale piękny, zdrowy szczupal. A ty łajzo. Nie, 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 nie. O, teraz będzie chyba problem. Mam zaplątany podbierak i dlatego tak robię. Nie inaczej. Dobra, jest odpięty. Ale piękna rybka zdrowa. Ła! Na takiej płytkiej wodzie. <laughs> Jest fajniejsza ryba w końcu dzisiaj. Uff. I Wiggler, Kermit Buzzer. <laughs> W takich chaszczach udało się go wyjąć. Jestem pod wrażeniem. <laughs> Ale fajnie. Dobra, jeszcze kilka rzutów może tutaj. Kolejne branie. Rzut, ryba po, po rybie praktycznie. No i tak jak widzieliście na filmie, coś udało się złowić. Ale dzisiaj głównie nie o to chodziło. Dzisiaj chodziło o przeskanowanie wody troszeczkę deeperem. Eee, tak jak było pokazane na filmie, trafiłem fajną ławicę rybek w toni na głębokiej wodzie, na pięciu metrach. Eee, bardzo polecam deepera, bardzo fajna opcja, jeżeli pływacie na beli przede wszystkim, bądź z łódki brzegu, eee, bardzo fajna opcja do skanowania sobie wody, na której łowimy. Mi na pewno się bardzo przyda ta wiedza, którą dzisiaj zyskałem, chociaż opłynąłem mały kawałek jeziora, ale tej wiedzy troszeczkę wpadło. Wytypowałem już kilka miejscówek do łowienia z lodu, także fajnie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i zapraszam na kolejne materiały. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.